Jest dwunasta czterdzieści jeden.
Po hejnale. Europa Środka.
Dzień dobry, przed mikrofonem Michał Strzałkowski, a dziś w magazynie o tym, że Węgry wciąż nie ratyfikowały rozszerzenia NATO o Szwecję.
Nekem az a nagy megfejtés való, hogy mi a politikai érdekünk ebben, tehát hogyha, hogyha ennek lenne egy családban.
Dla mnie najważniejsze jest rozszyfrowanie, jaki jest w tym nasz interes polityczny.
Czechy bardziej przekonane do inicjatywy Trójmorza.
Jest takie uczucie, że trzeba pracować na tych stosunkach w regionu Europy Środkowo-Wschodniej.
A z naszym gościem porozmawiamy o wzmacnianiu relacji z Polonią i Polakami na świecie. Wciąż nie wiadomo, kiedy Węgry zaakceptują wejście Szwecji do NATO. Ostatnio jasną deklarację w tej sprawie wygłosił największy przeciwnik rozszerzenia sojuszu o ten kraj, czyli prezydent Turcji. Teraz więc to Węgry są ostatnim krajem, który jeszcze jasno nie otworzył drogi do NATO Szwedom. Dlaczego tak się dzieje, próbuje wytłumaczyć nasz korespondent w Budapeszcie Piotr Piętka.
Po tym jak prezydent Turcji zapowiedział, że jego kraj zgodzi się na wejście Szwecji do NATO najwcześniej w październiku, węgierskie władze mają szansę spełnić swoją obietnicę. Wiele miesięcy temu sam premier Viktor Orban zapewniał, że jego kraj nie będzie ostatnim w ratyfikowaniu umowy o rozszerzeniu sojuszu. Gdyby Erdoğan zarządził szybką ścieżkę, Węgry pozostałyby ostatnim krajem, który nie zgodził się na wejście Szwedów do NATO. Być może ta kwestia pojawi się na pierwszym po wakacjach posiedzeniu parlamentu, ale na razie z kręgów rządowych nie ma żadnych sygnałów w tej sprawie.
Szerintem a magyar kormánynak az álláspontja az egy gyáva álláspont, a, a, a törökök mögé bújva vétózzuk Svédországot.
Uważam, że pozycja węgierskiego rządu to tchórzliwe schowanie się za plecami Turcji. Pozwolimy wejść Finlandii i Szwecji, kiedy zgodzi się na to Turcja. Mówił w czasie jednego z posiedzeń parlamentu szef opozycyjnego konserwatywnego Jobbiku Marton Gyöngyösi. Przypomnijmy, węgierski parlament ratyfikował umowę o przyjęciu Finlandii do NATO trzy dni przed tym, jak taką samą decyzję podjęło Wielkie Zgromadzenie Narodowe Turcji. Dlaczego Węgry do tej pory nie zgodziły się na Szwecję w NATO? Wersji było kilka. Najpierw węgierski rząd nie chciał zawieść swoich tureckich przyjaciół. Ostatnia wersja jest taka, że przedstawiciele szwedzkiego rządu mieli obrażać węgierskich polityków.
Ne rúgdossanak már bennünket, hogyha közben idejönnek a, a azt kérni, hogy vegyük föl őket.
Nie powinni nas tak atakować. Jeśli chcą, żebyśmy ich przyjęli do tego grona, to muszą być wobec nas fair, tak jak my jesteśmy w porządku wobec nich.
Akkor ti, ha mi azt várják, hogy mi legyünk tisztességesek velük szemben, akkor ők is méltóztassanak.
Mówił w publicznym radiu Kossuth Viktor Orban. Stanowisko koalicji i samego premiera Orbana w tej sprawie zdaje się nie rozumieć wielu komentatorów węgierskiego życia politycznego.
Nekem az a nagy megfejtés való, hogy mi a politikai érdekünk ebben, tehát hogyha, hogyha ennek lenne egy olyan stabilitást teremtő, vagy gazdasági potenciált erősítő funkciója, akkor éppen ha Orbán Viktornak a pozíciója az Európai Unión belül valamilyen Családban.
Dla mnie najważniejsze jest rozszyfrowanie, jaki jest w tym nasz interes polityczny. Rozumiałbym to, gdyby taka decyzja miała funkcję tworzenia stabilności albo wzmacnianie gospodarki, gdyby Viktor Orban wzmacniał swoją pozycję w rodzinie europejskiej. Powiedział na antenie telewizji O T V socjolog Tibor Zovec. Dodaje, że w fatalnej sytuacji węgierskiego budżetu łatwiej byłoby wypełnić zalecenia Komisji Europejskiej i odzyskać w ten sposób zawieszone fundusze. Łatwiej niż zagrywać kartą przystąpienia Szwecji do NATO. A to jest zdaniem wielu obserwatorów węgierskiego życia politycznego klucz do tej sprawy. Węgry mają próbować wynegocjować odblokowanie funduszy europejskich, których nie dostały w ramach mechanizmu praworządności.
No co do Turcji, to wiadomo już jednak, że szybkiej ścieżki zatwierdzenia akcesji Szwecji do NATO nie będzie. Turecki prezydent wprost powiedział, że nie stanie się to wcześniej niż w październiku.
Program pierwszy Polskiego Radia.
Czesi zmieniają swój stosunek do wobec inicjatywy Trójmorza. Rząd Petra Fiali przyjął w tym tygodniu nową perspektywę udziału Czech w tym formacie i ustalił priorytetowe projekty. Dlaczego Czesi przekonują się do zacieśnienia współpracy w regionie? O tym z Pragi Wojciech Stobba.
Stosunek Czech do obejmującego dwanaście państw formatu był początkowo sceptyczny. Przełom przyniósł szczyt inicjatywy Trójmorza w dwa tysiące osiemnastym roku, powiedział mi analityk Vít Dostal, szef Stowarzyszenia Spraw Międzynarodowych, który na co dzień zajmuje się tematyką środkowoeuropejską.
Na początku była taka obawa właśnie, o co chodzi w tym Trójmorzu. Co to jest za inicjatywa, jakaś próba polskiej dominancji regionu, jakaś próba, żeby zbudować przeciwwagę wobec Europy Zachodniej. Pierwsza zmiana wiązała się z tym szczytem w Bukareszcie. Na tym szczycie brał udział także niemiecki minister spraw zagranicznych, była obecność Komisji Europejskiej i to trochę uspokoiło czeski rząd.
Kolejny ważny punkt tej historii to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i wybory parlamentarne w Czechach wygrane przez centroprawicową koalicję.
My jsme změna, vy jste změna.
Zaangażowanie w inicjatywę Trójmorza trafiło do programu obecnego rządu.
Jest takie uczucie, że trzeba pracować na tych stosunkach w regionu Europy Środkowo-Wschodniej. I jednym elementem z tego jest także inicjatywa Trójmorza. Te cele, które podkreśla inicjatywa Trójmorza, to znaczy infrastruktura transportowa, energetyczna i cyfrowa, są także dla Czech interesujące.
Teraz rząd Petra Fiali podjął kolejny krok i wykreślił z listy priorytetowych projektów inicjatywy budowę kanału Dunaj-Odra-Łaba forsowaną przez byłego już prezydenta Milosza Zemana. Inwestycję uznano za nieopłacalną i zastąpiono ją dwoma innymi projektami, które mają większe szanse na realizację, a ponadto opierają się na współpracy ze stroną polską. Pierwszy z nich to budowa gazociągu Stork dwa łączącego Czechy z Polską. Ma związek z rozwojem polskich gazoportów i potrzebą dywersyfikacji źródeł dostaw gazu do Czech. Drugi projekt dotyczy budowy kolei dużych prędkości w kierunku Polski i dalej do krajów bałtyckich.
W Jachrance pod Warszawą odbył się pierwszy Światowy Kongres Edukacji i Nauki Polskiej za granicą. W tym wydarzeniu wzięło udział na początku lipca blisko pięciuset gości z czterdziestu państw. A jedną z reprezentowanych tam instytucji był także Instytut Felczaka. W naszym studiu jest dyrektor tego właśnie instytutu, pan profesor Maciej Szymanowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
W ramach państwa działalności związanej ze współpracą polsko-węgierską państwo prowadzicie bardzo wiele projektów edukacyjnych. Jak duża to jest część państwa działalności i jaką ona rolę pełni, jaką ma wagę?
Stosunkowo duża, ponieważ uczymy języka węgierskiego, nasi nauczyciele uczą języka węgierskiego w dwudziestu, w dziewiętnastu szkołach średnich w Polsce i, i na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Jest bardzo duże zainteresowanie i również w czterech szkołach, w czterech szkołach na Węgrzech uczymy języka polskiego. W tej chwili jeszcze jest w jednej szkole język polski, który z kolei prowadzi Fundacja imienia Felczaka, tak, ta z Budapesztu. Także, także jak tylko będziemy mieli możliwości, że tak powiem, zdobycia większej ilości nauczycieli na Węgrzech, będziemy otwierać w kolejnych szkołach nauczanie języka polskiego, bo, bo jest to język popularny, no i wielki. Jest uważany za język wielki. Sami Polacy często nie wiedzą, że język polski, językiem polskim posługuje się sprawnie około sześćdziesięciu pięciu milionów ludzi na świecie, czyli to nas lokuje mniej więcej na piętnastej, szesnastej pozycji na świecie.
A jeśli chodzi o Węgry, to skąd zainteresowanie językiem polskim i nauką tego języka?
Bo jest powszechne przekonanie i słusznie, że znając jeden z języków słowiańskich, człowiek się też porozumie w innych językach, a poza tym no Węgrzy bardzo pozytywnie nas postrzegają, bardzo pozytywnie nas oceniają od wieków, liczą, yy, cieszą się z tych różnych kontaktów, które były i w przeszłości, i które są, są dzisiaj. Mam bardzo wiele małżeństw mieszanych polsko-węgierskich przecież i w Polsce, i na Węgrzech. I to są raczej szczęśliwe małżeństwa, nie ma takiej gettoizacji, jak to często bywa w tym przypadku. Pamiętam takie spotkanie właśnie organizowane przez przez Klub Świętego Wojciecha w Budapeszcie przed kilku laty, kiedy przyjechali goście z Austrii i bardzo się dziwili, że to są właśnie mieszane małżeństwa, a, a, nie, a, nie, a nie sami Polacy z sobą zawierają te małżeństwa i mieszkają na Węgrzech.
Oczywiście Polacy na Węgrzech mieszkają od setek lat, od osiemnastego wieku, chociażby dzięki temu mają status jednej z tak zwanych rdzennych mniejszości na Węgrzech, co daje duże prawa, są rzeczywiście spore prawa dla takich mniejszości na Węgrzech, ale dużo jest też osób, które przybyły dopiero w drugiej połowie dwudziestego wieku na Węgry. O tej emigracji mówi się wprost. Emigracja serca, tak się ją nazywa.
Dokładnie tak, no bo to jest bardzo właśnie, bardzo często to są małżeństwa mieszane. Ta wcześniejsza emigracja dziewiętnasto-, osiemnasto-, dziewiętnastowieczna raczej się wiązała po prostu z, no, z rynkiem pracy po prostu.
Pracą.
Bardzo ciężkiej czasami, jak w kamieniołomach. Do dzisiaj jest polski kościół w Budapeszcie właśnie w dzielnicy, która się nazywa Kamieniołomy, Kőbánya. A, a później no, była też migracja olbrzymia e, w czasie drugiej wojny światowej. Część z tych osób została, została na Węgrzech, nie wróciła e, po czterdziestym piątym roku. Po prostu nie miała dokąd wrócić, na przykład jak, jak byli z Warszawy.
No i ta trzecia fala, właśnie tak zwana emigracja serca. Często osoby, które pojechały na przykład studiować na Węgry, tam poznały miłość swojego życia i już w Budapeszcie zostały.
Zgadza się, nawet jednym z, z nas, mamy taki przykład pary z naszych byłych stypendystów, ona Węgierka, on Polak, chociaż Polak z Belgii, no i pobrali się, mają, mają już dziecko wspólnie, mieszkają w Polsce.
Dużo organizacji polskich działa na Węgrzech. Ja byłem zresztą zaskoczony, podróżując kiedyś śladami polskimi po Węgrzech, jak wiele jest tych organizacji reprezentujących i tę emigrację, dawniej, emigrację dawniejszą, i tę nawet taką zupełnie świeżą po wejściu obu krajów do Unii Europejskiej, kiedy to przenoszenie się w ramach Europy stało się w ogóle bardzo, bardzo łatwe, bo swoboda przepływu ludzi jest ogromna w Unii Europejskiej.
Tak. Jest kilka historycznych organizacji, jest około czterdziestu organizacji tak zwanych samorządowych. No to między innymi dzięki temu, że, że, że Polakom się chce, bo chce się, ciężko pracujemy i, i chcemy, jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami, Polkami, Polakami. A z drugiej strony jest duże wsparcie też państwa węgierskiego dla tego rodzaju inicjatyw, czyli można otrzymać i lokal, i jakieś dofinansowanie. I również władze węgierskie nawet namawiają i mamy takiego rzecznika spraw polskich przy parlamencie działającym, działającego, więc same władze węgierskie namawiają właśnie przedstawicieli niewęgrów, niewęgierskich mniejszości na, na Węgrzech, żeby się organizowały.
Są różnego rodzaju samorządy, prawda, na poziomie dzielnic w Budapeszcie, na poziomie też miast, miasteczek, społeczności. To, to jest bardzo dużo też aktywnych ludzi, jeśli chodzi o społeczność polską na Węgrzech.
Tak, i, i to są nawet bardzo często ludzie, którzy już słabo mówią po polsku, ale czują się Polakami i, i chętnie się angażują poza swoją pracą zawodową w działalność tego rodzaju. Często, często bardzo ciekawą. Jest kilka świetnych samorządów w Budapeszcie, ale też na południu Węgier, że prowadzono taką działalność typu mini Instytut Kultury Polskiej.
Dlaczego tak ważne jest utrzymywanie tych relacji z taką społecznością, jak na przykład ta społeczność polska na Węgrzech?
Ponieważ jest to, jak kardynał Wyszyński kiedyś to określił, tak, że rodzina jest taką komórką, a, a naród to jest rodzina rodzin. Potrzebujemy pewnej wspólnotowości, potrzebujemy dobrze się czuć, naród, jego otoczka, państwo, no zapewniają pewien nam komfort, komfort działań, komfort życia.
Bardzo dziękuję. Pan profesor Maciej Szymanowski, dyrektor Instytutu Felczaka, był moim państwa gościem. Na tym kończymy to wydanie magazynu. Michał Strzałkowski. Do usłyszenia.
Bardzo dziękuję.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Polskie Radio. Jedynka.